No, ja zawsze proponuję wszystko patrzeć na każdy konflikt, na każde starcie. Proponuję patrzeć trochę z większej perspektywy. Ten taki okres, kiedy zawalił się stary świat, to był okres I wojny światowej. Proponuję tutaj na to spojrzeć z perspektywy Europy Środkowo-Wschodniej, kiedy rozwaliły się trzy imperia. Imperium Romanowów, Imperium Habsburgów i Imperium Osmańskie. I w tym kontekście po I wojnie światowej na mapie Europy pojawiają się albo nowe państwa, albo wracają stare państwa. Także Europa na rok 1918-1919, bo w 19 roku miała miejsce konferencja w Paryżu, konferencja pokojowa w Paryżu, która zatwierdziła ten główny przebieg granic, ale nie do końca zatwierdziła. Jeszcze te konflikty i spory terytorialne jeszcze trwały nadal. Z jednej strony, no, jakby to trochę jest taki niby fenomen, nigdzie czegoś takiego nie było, jak tak uważamy, że tutaj jakby ten spór o Wilno, spór o stolicę, ale z drugiej strony konflikty terytorialne po zakończeniu I wojny światowej no, miały miejsce w różnych regionach i tutaj chyba jednym z takich najjaskrawszych przykładów mógłby być przykład Węgier, bo doszło też bardzo do ogromnego konfliktu węgiersko-rumuńskiego, węgiersko-słowackiego, nawet węgiersko-chorwacko-włoskiego. Jeśli mówić o takim odpowiedniku, czy ktoś jeszcze stosował taką zasadę, że tak <laughs> podstępem poprzez jakiegoś generała Było zajmowane jakieś terytorium, to tutaj przychodzi mi na myśl konflikt między powstałą w XIX roku Jugosławią i Włochami. To był spór o Istrię i o Rijekę. I to mniej więcej też tak samo było, że włoski rząd namówił jednego generała i on niby też w Rijece, Rijeka albo jeszcze Fiume, teraz to jest na terenie Chorwacji, Istria, nad Morzem Adriatyckim, tam też mniej więcej przebiegało w podobny sposób, że był generał, znaczy Włoch, który się ogłosił jakby tutaj tym zarządcą Istrii, no to taki troszkę też odpowiednik Litwy Środkowej i wówczas było powstanie, zajęcie tego i później Istria w okresie międzywojennym należała do Włoch. I dopiero po II wojnie światowej Istria wróciła w skład socjalistycznej Jugosławii na terenie Chorwacji i teraz Istria <laughs> znajduje się w granicach Chorwacji, aczkolwiek i w Rijece, w Opati, tam we wszystkich tych miejscowościach jest bardzo duża mniejszość włoska. No to w jakimś sensie to jest też no, taka jakby analogia też tutaj i do mniejszości polskiej, do mniejszości polskiej tutaj. Oczywiście, że ten konflikt, on nie powstał tak od razu. Rozwijał się on też jeszcze przed pierwszą wojną światową. Znaczy tutaj nie jest wielką tajemnicą, że były bójki w kościołach o język nabożeństw, konkurencja o język nauczania w szkołach początkowych. Ale to ten taki jakby fala patriotyzmu, etniczności. Pierwsze dziesięciolecie XX wieku to jest fala, nie wiem, etniczności, nacjonalizmu. Każdy patrzył jednak, jak stworzyć te swoje domy, mieszkania narodowościowe, etniczne, na zasadzie etniczności zbudowane. W tym kontekście trzeba też przypomnieć no, 14 punktów Wilsona. Tutaj jakby też rola Ameryki w 1918 roku była dosyć duża, dlatego że Ameryka zadeklarowała, że każdy naród Każdy naród ma prawo do stworzenia własnego państwa. I tu na przykład część polskich konserwatystów i polskich nacjonalistów uważała, nawet tu i z Wilnem ci, którzy byli związani, na przykład Aleksander Meysztowicz czy Hipolit Korwin-Milewski, Ignacy Korwin-Milewski, oni uważali, że w ogóle Litwini nie mają zbyt mała to jest narodowość, żeby tworzyli swoje państwo. I takich opinii też było bardzo dużo w Europie, że na przykład małe narody, tam na przykład jak, nie wiem, no, jak Chorwaci czy Słowacy, no nie wiem, kto tam, nawet i Rumuni, że oni jakby nie przetrwają i nie mają prawa do własnego państwa. Ale tutaj jakby głos Ameryki wzrasta w XX wieku i ta postawa Wilsona no, trudna była też do przecenienia. Wilson oświadczył, że rzeczywiście jeśli naród chce tego państwa i dąży i potrafi stworzyć struktury, należy zawsze jemu wyciągnąć rękę i pomóc. Także takim sposobem te państwa narodowe na terenie Europy Środkowo-Wschodniej no, zaczęły powstawać i rozwijać się. Polska myśl polityczna wysuwała też ideę federacji, ideę wskrzeszenia byłej Rzeczpospolitej Obojga Narodów albo Wielkiego Księstwa Litewskiego, gdzie by weszły wszystkie narody, Litwini, Białorusini, Ukraińcy też. To też był taki model, jakbyśmy teraz powiedzieli młodzieżowo, trendy. Model taki był cool dla niektórych, żeby zrobić właśnie taką federację na wzór też gdzieś no trochę tej Czechosłowacji czy Jugosławii. Ale te mniejsze narody, zarówno jak i Litwini, tak i Białorusini, jak i Ukraińcy, no na tą propozycję patrzyli niezwykle podejrzliwie, dlatego że uważali, że polski element, Polacy jakby zdominowaliby całkowicie i nic z ich tej samodzielności by tam nie zostało w tym takim nowym państwie. Wśród elit litewskich, elit politycznych i kulturalnych była bardziej popularna niż ta idea Wielkiego Księstwa Litewskiego, wskrzeszenia i takiego współżycia Polsko-litewsko-białoruskiego była bardziej popularna idea Baltoskandii, czy nawet o mniej chodziło, bardziej chodziło o wspólne państwo łotewsko-litewskie. To był jednym z takich pierwszych, który tą ideę stworzył, to był Šliūpas, który redagował z Basanavičiusem słynne pismo Aušra. I ta koncepcja była w opozycji do tej idei Wielkiego Księstwa Litewskiego, tego wielkiego państwa wielonarodowościowego, które no też jakby miało swoich zwolenników. No tutaj głównym takim zwolennikiem trzeba wymienić przede wszystkim Michała Romera, czy znany tu w środowisku litewskim jako Mykolas Romeris. Akcja Żeligowskiego, jak dużo kto też mówi w literaturze naukowej, to jakby jest taki ostatni akt, to jest absolutnie ostatnia strona historii Wielkiego Księstwa Litewskiego, dlatego że to był ten ogromny rów, który podzielił. To była ta absolutnie jakby kluczowa linia niezgody i Republika Litewska, która się kształtowała i rozwijała się w okresie międzywojennym. Oczywiście nikt z polityków z różnych opcji, ale były różne opcje polityczne, ale nikt się nie zgodził z oddaniem Wilna dla Polski. Także to był taki rów niezgody, który no, niestety nie został zasypany, i nawet nie został zasypany podczas II wojny światowej i po II wojnie światowej, bo nawet na emigracji, co niedawno tutaj napisała i przedstawiła litewska badaczka <laughs> Giedrė Milerytė, nawet na emigracji ten dialog polsko-litewski no, odbywał się niezwykle trudno. To Giedroycia, <laughs> Jerzego Giedroycia w Paryżu, który starał się jakby tutaj godzić Litwinów i Polaków, no to na początku, no mówmy szczerze, że wszyscy bojkotowali i wyzywali od zdrajcy i zupełnie z nim się nie liczyli. Także i Czesław Miłosz był w niektórych środowiskach po prostu wyklęty za to, że próbował w 50., 60. latach mówić o zgodzie i o kwestii uznania Wilna w granicach Litwy. W planach Piłsudskiego, przecież ta Litwa Środkowa, ale to był tylko jego element jego planu. Piłsudski wierzył, że siłą, ale też negocjacjami uda się jemu no, sklecić, <laughs> mówmy tak, Znaczy te Wielkie Księstwo Litewskie z trzech Litw, to znaczy Litwa Środkowa z centrum w Wilnie, Litwa Kowieńska z centrum w Kownie i również Litwa Białoruska, tak powiedzmy, z centrum w Mińsku. I te trójczłonowe, te nowe Wielkie Księstwo Litewskie miało być w federacji z Polską, ze stolicą w Warszawie. Także to był plan większy i tutaj trzeba jeszcze przypomnieć przecież rok 1919 i próba zorganizowania przewrotu w Kownie. I tam instalacji też propolskiego rządu w Kownie i powstanie POW, Polskiej Organizacji Wojskowej. Oczywiście, że obok tych wszystkich militarnych planów, znaczy obok siły, <laughs> znaczy obok metody kija, oczywiście próbowano też różnych dyplomatycznych też metod. I znaczy jeszcze raz powrócę do Michała Romera. No, Michał Romer był namawiany w 1919 roku, zanim ostatecznie się nie pokłócił z Piłsudskim. Był namawiany Michał Romer, Stanisław Narutowicz był namawiany, żeby stanęli przy tym tworzeniu propolskiego rządu w Kownie. Były takie nadzieje, że może nawet socjaldemokrata Mikolas Śleziawičius, bo rozumowano, że być może litewska socjaldemokracja będzie propolsko nastawiona, no ale okazało się, że nic z tego, bo Śleziawičius absolutnie nawet nie uczestniczył w takich rozmowach, żeby oddać Wilno i tam stworzyć w Kownie propolski rząd. Także to była, trzeba pamiętać, to była część, była to część większego projektu. Tylko też nie zapomnijmy, że w 1921 roku też był podpisany pokój w Rydze z Czerwoną Rosją, czyli z Rosją Sowiecką. I Mińsk po 21 roku odeszedł też do Rosji Czerwonej. W Kownie absolutnie nic nie udało się też. Także no to oczywiście, że z tego projektu Piłsudskiego federacyjnego niewiele udało się zorganizować, niewiele udało się urzeczywistnić. Polska tutaj miała wielkiego sojusznika w rządzie francuskim. Znaczy Francja akurat tutaj była po stronie Polski, że znaczy i Francja uważała, że no oni geopolitycznie tak jakby to tłumaczyli, że w geopolityce jaka jest główna zasada, że wróg mego sąsiada albo sąsiad sąsiada musi być moim przyjacielem. Także oni, część francuskiej elity politycznej opowiadała się za silną, za dużą Polską, która miałaby być jakby równowagą dla Niemiec, chociaż osłabionych, rozbitych, ale Polska miała jakby równoważyć. I Wielka Brytania dosyć neutralnie, no, Włochy tu jakby też nie odgrywały większego znaczenia. Stany Zjednoczone, oni jakby no też tutaj za bardzo nie próbowano gdzieś na jakichś niższych szczeblach pertraktować, ale no nie, za bardzo nie uczestniczyli w rozwiązywaniu tego sporu. Także no mówmy szczerze, zresztą tak samo jak i Watykan, znaczy Stolica Apostolska. Przecież też przez dłuższy czas no, niepodległa Litwa nie miała też kontaktów dyplomatycznych ze Stolicą Apostolską, głównie dlatego, że Stolica Apostolska jakby uznała diecezję wileńską w składzie Polski. Pomimo, że tutaj był, no to osobna, długa historia, pomimo, że był tutaj wyznaczony i biskup Jurgis Matulaitis sojusznikiem, tylko że oczywiście, że był <laughs> niebezpiecznym, była Rosja sowiecka. I przecież proszę pamiętać, że między Litwą i Rosją sowiecką 12 lipca 20 roku była podpisana umowa, która właśnie przyznawała Wilno Republice Litewskiej. Tutaj litewski rząd w wielkiej mierze był osamotniony, co nie znaczy, że litewska dyplomacja jakby złożyła broń i absolutnie nic jakby w tej kwestii nie robiła. No bo jednak trzeba przyznać, że udało się stworzyć już w XVIII, XIX, XX roku no jednak dosyć liczący się no, korpus dyplomatyczny, no, który w miarę swoich możliwości, no, ale jednak aktywnie działał w głównych stolicach europejskich, w krajach skandynawskich, w Berlinie, w tym samym Paryżu czy Londynie, w Szwajcarii. Oczywiście litewscy dyplomaci non-stop tą kwestię podejmowali i Ja myślę, że jeszcze odnajdziemy różnych jeszcze dokumentów, że oczywiście, że były różne też i potajemne rozmowy polsko-litewskie, <laughs> jak tą kwestię rozwiązać. I z tego, co wiemy, że i Piłsudski przez Stanisława Narutowicza, który <laughs> był jego daleką rodziną, a później już przez Kazimierza Narutowicza, syna Stanisława, jednak no, próbowali od czasu do czasu gdzieś tam potajemnie jednak spotykać się i coś jakoś próbować z tego impasu wyjść. Jednym ze skutków wielu tragedii ogromnych, które miały miejsce w okresie II wojny światowej, to oczywiście, że to oczywiście jest właśnie też skutek, że już tylko tu nawet nie mówię o konflikcie polsko-litewskim, ale tutaj znowuż mówię o całej tej Europie Środkowo-Wschodniej, bo i o konflikcie węgiersko-rumuńskim, i węgiersko-słowackim, i chorwacko-serbskim. No, druga wojna światowa obnażyła to wszystko i te przeogromne, przeogromne tragedie, które miały miejsce i okres powojenny. No jednak żelazna kurtyna, no jeszcze raz nam pokazała, że jest Europa lepsza, jest Europa gorsza. I pomimo wszystko, jeśli będziemy patrzyli, jak szukano też tych punktów styczności na emigracji, no to był to proces bardzo, bardzo trudny. Rok 1990 też nam pokazał, że nie aż tak łatwo te rany historyczne zażywają. I 90. i nawet, śmiem twierdzić, i w XXI wieku jeszcze pewne odpryski tych konfliktów wydają się być żywe.